No, przynajmniej.
Panie Kazimierzu, jak żniwa?
No żniwa, no jak żniwa to żniwa, no.
Zobaczę pan, jaki piękny owiec.
Piękny owiec jest, piękny owiec jest, ale ja moim, moim, moim zdaniem, ja ci powiem, moim zdaniem trochę za wcześnie trochę jest.
On jeszcze ma zieloną słomę trochę.
Jeszcze tydzień mógłby stać. Tydzień jeszcze. Piękny owiec, nie powiem, że nie, ale kurczę, sypie na pewno, ale trochę za wcześnie. No, właściciel wybiera sobie czas, tak? Piekli się, no to i kosi. Ma suszarnię, podsuszy i jest miodzio. No, ale tak jakby nie będzie dosuszał, no to będzie opadło. Zielony jeszcze, to tam jeszcze nie. Słoma, ziarno ziarnem, a cię nie sypie się, nie sypie. Ja tu patrzę, nie, to się nie sypie. Ten tydzień czasu to palcem w dupie e, mógłby stać. Ja mam też owiec, piękny owiec, ja nie powiem, że nie, ale czekam, czekam, bo jest za, trochę za wcześnie. Tydzień czasu poczekam, będzie piękna pogoda. O, oczywiście wjeżdżam rypie. Bo ja na kupę sypię, ja nie suszę. Tylko na kupę sypę, rozumiesz, że bo się może zaparzyć, spleśnieje i śmierdzi i tak dalej. Owiec musi być klarowny w ten czas. No trudno, pogody nie ma, trzeba czekać na pogodę, no, e, głową muru nie przebijemy, no, no niestety. A żniwa jakie są, takie są. Wątpię, że będą żniwa opłakane, bo ta pogoda to nie sprzyja tym rolnikom, jak powinna być. Żniwa to żniwa, to pogoda taka, to pada, to taka, to owaka. No ale trzeba czekać na dojrzałość i dosuszenie zboża. No trudno, no mokrego się nie da. Chyba że ktoś ma suszarnię, oj o, pójdzie, wy, wypierdzieli, wyszuszy, no to okej, no, ale nie każdy ma. No, taka prawda jest.
Idziemy zobaczyć kombajn.
Eee,
Puste.
no co ty, pa, gdzie puste? Gdzie puste? No nie przesadzaj. Małe obroty.
Dół header. O. Mówisz, dobrze.
Dwa tysiące obrotów mało. Ale tu fajnie, kurwa, tu idzie, ja pierdolę. No tak, kurwa, tyle, człowieku, idzie maszyna. Większa idzie. Chłop się nie pogonisz. Nie pogonisz, musisz na ciebie.
Kosarnia ma za małe obroty, ma tyle siedemset, kurwa. Trzeba jej zwiększyć.
Niech tak ma, jak ma.
No za małe obroty ma.
Kazimierz testuje kabinę Naglak.
Ciszej idzie maszyna. No ale wiesz, idzie. Tam obroty idzie, kawał pola, nie? A nie. A idzie, no. Owies ładny. Bogaty owies.
Wysoki, ładny.
No.
Jest kawał owsa do koszenia.
A.
Tu i tu jeszcze.
No dobra.
Ale tak, e, o której wyjechał z domu?
O drugiej.
O drugiej, o drugiej coś.
Nawet później o trzeciej.
A.
Zanim tu przyjechał, było pół do
No tak, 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 tak. Owiec mu się udał. No tak nie, nie wymaga wynawożenia takiego, że czysty jest u tego. Nie powiem, no wiecie, no. Po prostu jest wiecie. Może ze z tyłu za bardzo i ucieka.
Nie za zimno?
No dobrze daje ta klima, kurwa mać. Ale dobrze daje.
Tutaj nie, się nigdy nie zgrzeje.
No. Daje, oj. Jeszcze i to daje, kurwa.
I zamiast B M W-szkę. Byś pan stabilną teraz miał.
Masz rację. Ale i tak, kurwa, i tak będę, i tak będę, tam będę.
Panie Kaziu, daj pan Kaziu, bo kurde zaraz transport przyjedzie, nie wyrobimy się, jak będziemy tak mulić w polu.
Ja.
Zaraz ciągnik przyjedzie, panie, kurde.
Za wolno na jedynce?
Co, chcesz szybciej kosić?
Ja, daj pan kurwa przyspieszacza.
No weź przypierdol, to tu z tyłu wszystko będzie.
A gdzie to z tyłu będzie, panie kurwa?
Nie.
No co ty?
No kurwa, słabo, żeby piętnaście minut zbiornika nie nakosić.
No jak ty zapierdalasz tak mocno, to po...
Kurwa, piętnaście minut i zbiornik powinien być, panie Kazimierzu. Co to jest?
Ale nie, no chłopie to nie, no bo...
Werwy trochę, werwy!
To trochę do tyłu będzie.
Zamulasz pan!
Nie no.
Nie będzie z tyłu, bo ustawiane jest.
Chłop się, chłop się nie pogoni to.
Nie! To zawsze wyrzuci trochę. Jak będziesz, kurde, pan wszystko chciał zbierać, to na skupie, na skupie opad będzie kiepski.
No. No wyrzuci to.
Próby będą kiepskie. Musi plewę wyrzucić.
No wyrzuci no, ale nie tyle.
To nie na opał. Jakby na opał, to tam wiatr...
A, ty masz piec na opał, to to.
Jakbym chciał na opał, to bym wtedy wiatr skręcił do zera, nie?
A, kurwa.
Daj pan szybciej.
Nie.
Daj pan, to jest dobra maszyna, nie taki kukowski słom jak wasz.
A?
Nie, wasze to kurwa stare pierdziochy, kurwa, to już się do niczego nie nadaje. Daj mu pan kurwa ognia. Miodu. Do końca gaz jest?
No to.
Ja do końca.
No, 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 o, już inaczej.
Nie, nie, no trochę jest.
Tak ma maszyna iść.
Ale na jedynce kosi czy na dwójce?
Na jedynce.
No jest jedynka.
Dobrze. Wyrobi się, mocarnia się wyrobi, to sita się wyrobią.
Ja coś ci powiem. W, te, w innym zbożu to się możesz pogonić, ale chłop.
Pan ostatnio, żeś jeździł na klasach, to żeś się przyzwyczaił do luksusu. John Deere klasy, a Bizon to Bizon, no. Szału nie ma, nie? Jak oni przyjadą, musimy zbiornik mieć, panie Kazimierzu.
Da?
Na piętnaście minut na zbiornik musi być. Jak piętnaście pan minut nie ukosisz zbiornika, to kiepski kombajnista z pana.
Da?
piętnaście minut zbiornik musi być.
O, nie powiedziałbym, no ale wiecie.
Tu będzie ładniejsze.
To za dwójką kosić, kurwa.
Tu ładniejsze zboże z tej strony będzie.
No. Musi masa być na mocarni. Musi być masa.
Da?
Pewnie niżej trochę.
Zaraz jedziemy, dawaj, idzie, dawaj, nie potrzeba.
Dobra. Ogień, panie Kazimierzu, ogień. Sezon żniwny rozpoczęty, Kazimierz na Bizonie. Z klimatyzacją od Naglaka. Piękna rzecz.
Nie, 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 tutaj nie mogę tak.
No jest trochę zielonego, jest, no.
Tam tu ładniejszy z tamtej strony, od pszenicy.
Tak? No bo tutaj jest trochę ten piasek, wiesz, dlatego tu owies jest, bo tu bardziej piaskowa ziemia. A tam gdzie jasno, tam pszenica.
Ciągnie, ciągnie, proszę.
Jest szybciej, nie?
Zobaczymy, czy więcej panu kosiłeś. Do końca trzeba dojechać, ja miałem na końcu zbiornik.
Gdzie miałeś zbiornik?
Tam na końcu.
Na końcu?
Tak.
Do lasu.
Do lasu i zbiornik pojedziemy, zobaczymy.
A, bo wtedy miałeś tam.
Kazimierz ukosi dwa.
To jedzie wolniej. Kombajn regulowałeś tam. Czy to coś zmieni, zobaczymy.
Odjechałem w to, do końca i miałem zbiornik.
Jak sypie ładnie, to, czy na, to się nakosi, a jak...
Ale ładny owiec czy kiepski?
Ładny, no ja nie mówię.
Ładny?
Bardzo ładny owiec, jak ja to jak kurwa kocham to, kurwa. Ja.
Założył pan opony już?
Opony? Nie przywieźli mi tych opon jeszcze. Gdzie? Jeszcze nie przywieźli.
Do bizona na tył.
No! Nie przywieźli mi tych.
Założyliśmy już.
A ty założyłeś?
Tak.
A nie chcesz te opony sprzedać? Te co masz?
Tu jodełkę?
Ty, ty jodełkę?
Mogę sprzedać.
Ile chcesz za jedną oponę? Chcesz kurwa? Zaraz powiem, no i...
No, nie, do, nie dojedziemy do końca.
Ja jechałem tam, wiesz, z tego klina i tam dojechałem i tam zbiornik był. Dobra, i czekamy na transport.
Tak jest!
Jadą.
Nie ma transportu, rozumiesz, kurde?
A ja już się bałem, że się nie wyrobimy. A panu się wyrobił. <laughs> Kazimierz to jest Kazimierz. Tu header, ten pierwszy.
Kurwa, weź nogę, weź, weź nogę.
Mocarni nie wyłącza pan, bo już jedzie. Nie wyłącza pan mocarni.
Aha, no to, to nie.
Bo jak pan wysypiesz?
No, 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 ale jak to, ja to zawsze jak czekam, odpoczywam, to wyłączam.
Nie, niech mocarnia ten chodzi, bo jak łożyska odstygną, to później mają ciężko ruszyć.
Czego? <laughs> Co ty gadasz? Kurde. Niech to...
Niech wentylator wychłodzi łożyska od mocarni.
Da?
Tak.
<laughs> No to ja szybciej nakosił jak ty.
Nie, to... Nie, ten sam czas, bo akurat ten.
No, no, no i co? No i co?
Ten sam czas.
No może być, no. Patrz, już pełno, ale patrz, szybka ładnie.
Patrz, masz pan na ząb, zobacz pan, suche czy nie?
No, tam super.
Co?
Mierzyłeś wilgotność?
Miękkie.
Nie wiem.
Miękkie, no niektóre twarde, niektóre miękkie, no kurde, no. No.
Najwyżej się na suszarnię wywiezie, trudno.
O, pa. A, no to tak, no pa.
Bo jak przyjdą deszcze, to panu wymuci deszcz.
No wymówcie, ale...
To ja wolę, kurde, trzydzieści złotych na suszarnię, żeby mi odtrącili i więcej nakosić. Jak mam kuźwa czekać, kurwa, na, na deszcz, deszcz wytłucze.
Tu pan może otworzyć sobie.
Na Kobylnicy miałem.
Na Kobylnicy miałem owiec, kurde. Ile? Trzy lata temu po kukurydzy. Kuźwa, z tych wszystkich siedmiu hektarów, jak były deszcz wymucił, tylko jedenaście ton było.
A kurwa to też tak, wymuci, wymucie.
Kurwa, nie dość, że czarny, to jeszcze wym...
To jeszcze wypierdol, tak.
to mało jeszcze go.
No ale słuchaj, jak ty na suszarnię pójdziesz, gdzie ten ciąg, gdzie ten jest?
Jedzie już jadę.
A jedzie, kurwa. Powinieneś mieć dwie przyczepy. Kładę tu, kurwa, jedną wozi, ja sypię, tracisz na tym ile, już, by, już tam by byś był przy końcu.
Siano wozili, to ściągali mi
A.
Ale miał pan przyczepę przywieźć, przyciągnąć.
zakładki, tylko tam...
To nie ma sprawy, zakładek tylko nie ma, drzewo wykipruje, kurwa, już wywrotka elegancka na tył sypie, na to.
Kurde.
No, no kurwa, wywraca na tył, na boki, lewo, prawo, tył.
To by było pięknie.
Znacie, drzewo kiper, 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 tylko zakładków nie ma, wiesz.
No, no, no.
No widzisz, no.
No. Pompa chyba mi siada.
Tryskowa?
No.
Dlaczego? Sekcje nie trzymają? Sekcje?
Nie wiem, za bardzo kopci i nierówno chodzi.
No. Poszło. Poszło. Cicha pierdzieli. Daję! Daję! W rurę! Tak mówi Tomek. O, ale coś leci, Tomek.
Patrz pan co, że się odpierdolił, ile słomy w zbożu.
No to mniej, to masz więcej zboża! Bo mniejszy wiatr!
Nie?
Panie Kazimierzu, jak ta kabina?
Kabina bardzo, bardzo, jak to, bardzo mi się podoba. Kabina rewelacja. Jak to mówię?
Lepiej jak bez, nie?
Co?
Lepiej jak bez.
No kurwa, wyciszona, klima, wentylacja, nie wieje w oczy, pył nie leci, deszcz nie pada, kurwa mać.
No tam je,
No słuchaj, lepiej być nie może. Naprawdę.
jest dużo ciszej.
Wyciszona jest tapicerka, jedziesz, rozumiesz, kurwa, jak ci powiem, w Mercedesie. A gdzie tam lepiej, kurwa, człowieku, w Mercedesie.
Jak w B M W, jak w B M C.
Ta, Mercedes jak się chowa tam, kurwa, mać, człowieku. Pięknie idzie, wyciszony, elegancko idzie jak burza. No. Bardzo mi się podoba, bo kurczę, masz rewelacja, jak to mówią, kabinka. Można, bracie, i gadać, i śpiewać, i kurwa mać, słuchać muzyki, jak chcesz, rozumiesz to? Bracie, że jest to miodzio. No.